Dorośli po raz pierwszy mogli wziąć udział w konkursie historycznym Mój region, moja duma, moje miasto, moja duma. Organizatorzy przygotowali 19 pytań dotyczących historii Sądecczyzny. Wcześniej podali listę lektur, na której należało się oprzeć, przygotowując się do konkursu.
Konkurs od 3 lat organizowany jest dla dzieci i młodzieży, a w tym roku po raz pierwszy zorganizowaliśmy dla seniorów i dorosłych. To jest test związany z historią naszego regionu. Pytania wszystkie ułożone są stricte z literatury, która była zalecana i podana dla osób dorosłych. Także myślę, że po tym pierwszym etapie, gdzie dzisiaj tych uczestników dorosłych nie mamy tak dużo, ale myślę, że kolejne lata przyniosą coraz to więcej uczestników i osoby dorosłe przekonają się, że warto uczestniczyć w tym konkursie, no i że w ten sposób możemy przekazywać wiedzę młodemu pokoleniu. Przekrój historyczny jest od pradziejów historii Sądecczyzny aż do współczesności.
Dla miłośników historii pytania nie były bardzo trudne, choć wymagały dość rozległej wiedzy. To była pierwsza pisemna część konkursu. Finalistów czeka jeszcze część ustna. Zwycięzca otrzyma stypendium naukowe imienia Braci Potoczków, jakie funduje Społeczno-Kulturalne Towarzystwo Sądeczanin.